A tobie co?
Dzisiaj wybory. Idziemy na wybory. Trzeba wybierać. Chodźmy wybrać. Musimy wybrać. Chodźmy. Wybory.
Ale po co?
Jak to po co? Wybory. Wybrać, wybierać, wybierać, wybory. Lubię wybierać. Chodźmy. Andale, andale.
Ale ja nie chcę iść na wybory.
Oj, chodź, będzie fajnie. Wybory. O, wybory. Chodźmy. Wybory.
Co w tym jest fajnego?
No, weźmiesz dowód, pójdziemy do lokalu wyborczego, a tam nie uwierzysz.
Co?
Będą już mieli nasze imiona i nazwiska. A my się podpiszemy i dostaniemy taką wielką kartę do głosowania.
Serio? Wow.
Wiesz, ile hektarów brzus zostało wyciętych, żeby wydrukować karty dla całego narodu?
Ile?
Wszystkie, od Raciborza po Giżycko.
Wow! I co dalej będziemy robić na wyborach?
Dostaniemy, wiesz co? Długopisy. Dostaniemy długopisy. Długopisy dostaniemy.
Na zawsze?
Nie, no, no, no tak na chwilę tylko.
A, szkoda. A potem co? Mów, koniecznie, bo nie mogę już wytrzymać.
Usiądziemy. Usiądziemy i to przy stoliku.
Ja cię kręcę, ale emocje!
I właśnie wtedy wybierzemy, wybierzemy naszego kandydata i wrzucimy nasz głos do urny wyborczej, w której może, ale tylko może, nikt tych wyborów nie podrobi.
Ale super!
No. To idziemy?
Nie.
Dlaczego?
Bo między czym ty chcesz wybierać?
No między wyborami, które będą na, na, na wyborach.
I co się stanie, jak wybierzesz?
Będzie wybrane.
No ale po co?
No bo, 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 bo. Bo, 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 bo mówili w telewizji, żebym poszedł.
Ty konkretnie?
Tak.
To kto się do ciebie zwrócił? Prosto z telewizji, że ty konkretnie, jako konkretny obywatel, masz pójść na wybory.
Taka ładna pani.
Po dwudziestej trzeciej?
Nie, nie, no co ty? Ja nie oglądam takich rzeczy. Po, po dwudziestej trzeciej to ja, ja wyłączam telewizor. Tak jak mi kazałaś. Ja już nie robię takich rzeczy. Nie, nie, nie. No dobrze, to, to było po dwudziestej trzeciej.
Nie możesz robić tego, co ci mówią wróżki. Pamiętasz, jak powiedziała ci, że poznasz miłość swojego życia?
No i przecież poznałem ciebie.
No właśnie. To już długo nie potrwa, mówię ci.
Co?
Wracając do tematu. Jakie będzie miało to znaczenie dla ogółu, jeśli pójdziemy i zagłosujemy?
No, no, no wybrani będą ci tam tego to.
Którzy?
No ci, ci, No ci, ci tam, ci konkretni tam.
Którzy konkretni?
No, no, no byle którzy.
Ale ci, na których zagłosujesz?
No, no pewnie nie.
No to jaki to ma sens?
Powiem ci coś, powiem dosadnie i już nigdy tego więcej nie powtórzę. Musisz zrozumieć, że na tym polega demokracja. Jesteśmy obywatelami i jako obywatele mamy obowiązek, aby zagłosować. Nieważne czy na bandę kretynów, jełopów albo złodziei. Istotne jest to, abyśmy poszli na wybory i zgodnie z własnym sumieniem zagłosowali na kogoś, kto naszym zdaniem poprawi życie wszystkich obywateli w tym kraju od wsi po wielkie miasta. I Podlasie.
Dobrze. Jeszcze raz zapytam. Jaki to ma sens?
Nie wiem, ale jak ze mną pójdziesz i zagłosujesz, zrobię ci wieczorem masaż.
Chodźmy, ale jak nie spełnisz wieczorem swojego obywatelskiego obowiązku, to wiesz, co się stanie?
Co?
Dojdzie do rozłamu naszej partii.